Ile możesz zarobić w Straży Pożarnej? To zależy, bo jak pewnie się domyślasz, innych zarobków możesz się spodziewać w Państwowej Straży Pożarnej, czyli PSP, a innych w Ochotniczej Straży Pożarnej, czyli OSP. W przypadku tej pierwszej aktualnie podstawowe uposażenie wynosi około 5700 zł brutto dla stażysty. Jednak przecież nie po to idzie się do służb, aby żyć z samej podstawy. Do tego oczywiście dochodzą różne dodatki, jak na początek dodatek motywacyjny oraz dodatek wprowadzający. Niedługo do pensji strażaka dojdzie jeszcze dodatek mieszkaniowy, który wyniesie nawet do 1800 zł. Jest on również spodziewany w innych służbach mundurowych. Jak to w mundurówce, im wyższy stopień, tym wyższe uposażenie. Przykładowo dowódca zastępu może już zarobić 6000 zł miesięcznie, ale na rękę. Służby w PSP pełni się w wymiarze 8-godzinnym lub 24-godzinnym, ale w tym drugim przypadku należy Ci się aż 48 godzin odpoczynku. Praca w Straży Pożarnej to też przywileje emerytalne oraz satysfakcja z samej służby. Od lat jest to formacja ciesząca się najwyższym zaufaniem wśród Polaków. Ochotnicza Straż Pożarna działa na innych zasadach. Nie spodziewaj się tam stałej pensji. Wynagrodzenie otrzymasz za udział w akcjach ratowniczych, szkoleniach czy innych zadaniach zleconych w ramach służby. W tym roku przewidziana jest stawka około 50 zł brutto za godzinę służby. Na szczęście to wynagrodzenie zwolnione jest z podatku dochodowego. Nie traktuj jednak służby w OSP jako stałego źródła dochodu, a jedynie jako służbę lokalnemu społeczeństwu oraz dodatkowo ewentualnie jakiś dodatkowy zarobek. Co sądzisz o tych warunkach? Czy są adekwatne do zadań, z którymi na co dzień mierzą się strażacy? I nie zapomnij mnie obserwować, aby nie przegapić innych ciekawostek.